Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch. Mamy poniedziałek, mamy kilka paczek do otworzenia, w sumie jedenaście. Pokażę wam zmiany w składzie, bo nastąpiły i to w sumie gruntowne. W sumie połowa składu się zmieniła. To wam pokażę. Eee, pokażę wam mój na, w obecnej chwili rekord pod względem overallowym, który trafiłem. Taki chyba na pocieszenie za ligę weekendową, która nie poszła najlepiej, ale o lidze weekendowej w czwartek. Yy, a teraz zobaczcie, co ciekawego udało mi się trafić. Yy, dobra, może przejdźmy trochę do paczek, bo tak pierwsze były takie słabe, a o lidze weekendowej jeszcze porozmawiamy. W sumie do czwartku już niedaleko, także zobaczymy, zobaczymy, co się uda trafić. Aczkolwiek, no za tamtą ligę weekendową overallowo nie było źle. Także nie było źle, nie ma co narzekać. Ale jakiegoś też takiego szału petardy też nie było. Yy... Zrobiłem sobie właśnie tych parę paczek yy, złota wymiana, ale z tego nic ciekawego nie wypadło. Ja nie wiem, jak ci ludzie trafiają, chyba że tylko mówią, że o, o tak, otworzyłem trzy paczki i trafiłem super kartę. Nie wiem, ja tych paczek otwieram co parę dni, otwieram sobie po cztery sztuki sobie robię, otwieram i nie wypada nic. Także, no ja wiem, że to kwestia szczęścia czy coś, ale no niestety nic mi z tego nie wypada. Otwierałem sobie te paczki i tam potem miałem paczki za S B C. S B C i zakupioną FIFA. Miałem dwie. Yy, tu na przykład nie ma nic, nawet ekranów. Już obczaiłem, jak wszystko sprawdzać. No walkout jest w sumie najłatwiej zobaczyć. W sumie najłatwiej to jest zobaczyć złotą kartę. Czy jest dostępna, bo jest ta obramówka taka zarysowana, świeci w rogu, w lewym górnym rogu. Yy, ale miałem też tak jakby pocieszenie w tych trafach. Oczywiście to nie jest to, bo trafiamy ikonę. Moja pierwsza ikona w FIFA, a chyba druga nawet. Tak, bo tu duplikat. Czyli już mam dwie ikony we FIFA. A? Można. I tak. Yy, wiemy, jak co rozpoznać. I ostatnio otwierałem chyba piętnaście paczek plus te dwanaście tysięcy FIFA Pointsów z Eweliną. Nie trafiliśmy nic. Dosłownie nic. Yy, tutaj za te wyzwania to były ważne mecze i coś tam po drodze to tam wleciało za, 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 yy, za te dzienne, co tam dają. W sumie z dwóch czy trzech dni yy, sobie przygotowałem te paczki.
I to jest paczka za kupno FIFA. I E A postanowiło, że wynagrodzi mi moje cierpienia z ligi weekendowej. Polska, napastnik, Bayern Monachium, Robert Lewandowski. dziewięćdziesiąt jeden ocena. Chociaż ten walkouty z Ligi Mistrzów zaczynają się od osiemdziesiąt cztery albo trzy, jakoś tak. Ale jest osiemdziesiąt jeden ocena i jest fajnie, bo to jest mój największy traf jak do tej pory we Fifie. Eee, jeszcze do tego był Tadic, Shaqiri i Almeida. Ładny walkout, nie powiem, że nie. Warty około stu dwudziestu tysięcy. Także naprawdę, naprawdę jestem zadowolony. No bo kasiurka mi się przyda. Bo zobaczymy, co z tego będziemy otwierać. Czy zbieramy, czy ryzykujemy na paczki? Nie wiem. Jak będzie Ronaldo w środę do trafienia, no to pewnie zaryzykujemy i będziemy się bawić w trafienie Ronaldo, chociaż to jest mało realne, ale zobaczymy. Ale jestem na pewno, naprawdę jestem zadowolony z tego trafu, no bo jest wysoki overall, jest walkout i jest Polak, więc to już w ogóle, w ogóle mega się składa. I w ostatniej paczce nie mamy nic. I w sumie te paczki nie były jakieś fajne. Oprócz właśnie tej jednej, która, która w sumie była za FIFA, nie za S B C. I naprawdę to wszystko ładnie nam zamknęło. Całkiem fajnie to, całkiem fajnie to się ułożyło. I tak przedstawia się mój skład, który trochę zmieniłem. Yy, zmieniłem tak, Diego Carlosa na razie posiedzi, po, posiedziłem, posadziłem na ławce, żeby tego Davinsona Sancheza wypróbować, yy, którego nawet nie kupowałem, bo miałem go dostępnego w klubie. Skrzy-, boków obrony nie chcę zmieniać, bo gra mi się nimi naprawdę spoko. Na defensywie zmieniony jest Papu Gomez, tu jest kupiony za niego Sissoko, yy, który będzie grał z Alanem w dalszym ciągu. Alanem grało mi się naprawdę spoko. Skrzydła to będzie Douglas Costa, który mi trochę nie domagał, ale, ale nadal mu ufam, fajnie mi się nim gra. I wytestuję sobie Adama Traore. Zobaczymy, jak się będzie nim grało. Werner został, bo Werner jest po prostu kocurem. Gra mi się nim naprawdę fenomenalnie. I kupiłem sobie Aubameyanga. Widziałem w niektórych składach Aubameyanga i naprawdę wygląda to fajnie. Wytestuję sobie to podczas najbliższej ligi weekendowej. Ten skład raczej się nie zmieni nawet i po czwartkowych nagrodach, ponieważ Mm, nie będziemy nic spoilerować ani nic, ale nie poszła ta liga weekendowa tak, jak bym chciał. Eee, jakby to powiedzieć, nie wiem, co się dzieje, ale od tego patcha, który E A wprowadziło, gra mi się źle, gra mi się fatalnie. Początek był świetny, początek był naprawdę dobry. W pewnym momencie miałem bilans sześć cztery, potem siedem cztery, więc myślę, no co może później tak. No właśnie. Ale to pogadamy w czwartek. E, tak wygląda mój skład na ligę weekendową. Wątpię, że coś się zmieni, ale zobaczymy, zobaczymy co, co w środę dadzą nam w, w drużynie tygodnia, bo możliwe będzie, że to będzie też Ronaldo. A to by było naprawdę niezłe, chociaż celowaliśmy w Gomeza, też nie trafiliśmy, także nie ma co, nie ma co się nastawiać. Tak wygląda mój skład po zmianach. Nelson Semedo na prawej obronie jest naprawdę świetny. Gra się nim naprawdę świetnie. Nawet jak ktoś cię wyprzedzi, on z łatwością dojdzie do przeciwnika. Telles na drugiej stronie tak samo, jestem z nich mega zadowolony. Tak jak i z Wernera, i z Alissona. Alisson broni wszystko. Naprawdę, Alisson bronił wszystko. W sytuacji, których nie powinien bronić, on broni. Naprawdę, naprawdę go polecam. Świetny zawodnik. Także zobaczymy, yy, zobaczymy, co się uda trafić. Czwartek. Obym mógł z, z, mm, poprawić ten skład, zupgrade'ować go, ale zobaczymy. Nie ma co się nastawiać. Także zobaczymy, co się uda trafić. Także dzięki za oglądanie i co? I do czwartku. Widzimy się w czwartek i zobaczymy, co ciekawego tam nam wpadnie. Trzymajcie się. Cześć!